Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj e, sprawdzimy sobie błogosławieństwa lub łaski na teraz, żeby do, do, dostrzec, dojrzeć, e, żeby zauważyć, żeby wykorzystać, tak? Jeden, dwa dla jedynek. Dostatek, karty darów. No to słuchajcie, już niebawem, albo teraz, albo doświadczacie i nawet nie zauważacie, w czym jest ten dostatek, bo to niekoniecznie, słuchajcie, są pieniądze, ale to mogą być uczucia, może być fajna przyjaźń, e, mogą być talenty, tak, ale no jest, e, jest na pewno to też uznanie, no dostatek, dobra rzecz, tak, tego się trzymamy. I dwójeczki, o, dziecko Boga, karty łaski. Słuchajcie, to jest też kwestia tego, że jesteście chronieni, że macie protekcję, proście, a będzie Wam dane, tak? Korzystajcie e, po prostu z błogosławieństw i opieki e, sił wyższych oraz prowadzenia. Super. Dziękuję. Pa, pa.